Witam na kanale Fantazja Azja i w serii Plusy Minusy Anime, w której dzielę się moimi spostrzeżeniami na temat jednego całego sezonu wybranego anime. Dzisiaj anime, którego prawdopodobnie nie widzieliście, a zdecydowanie powinniście zobaczyć, czyli One Outs. Zatem zaczynamy. One Outs jest to anime z 2008 roku, 25 odcinków. Jest to anime, które znajdziemy w kategorii sport. Jednak muszę przyznać, że nie jest to do końca takie standardowe sportowe anime, takie jakie widzimy w Tsubasie, czy chociażby siatkówka w Haikyuu. Tak jakby nam anime pokazywało kulisy sportu, czyli co się dzieje na ławce rezerwowych, co się dzieje w szatni i jak wygląda podpisywanie kontraktu między zawodnikami, czy nawet jak wygląda walka z naszym przeciwnikiem jeszcze zanim wyjdziemy na boisko, czy różnego rodzaju przekręty, jak sobie radzi z tymi przekrętami. Naprawdę muszę przyznać, że główny bohater Tokuchi Towa zmienił dla mnie pojęcie w ogóle anime sportowe. Po prostu trzeba przyznać, że zaskakujące jest anime, dlatego jest bardzo fajne. Mi się osobiście podobało to, że jest to anime sportowe dotyczące sportu bejsball, jednak połączone jest z kombinowaniem, z przemyśleniami, coś takiego jak w Death Note, jak nasi główni bohaterowie podczas gry w tenisa kombinowali, prawda, jakie mamy zachowanie, jak zrobię tak, jak zrobię tak, co on sobie pomyśli, jak zareaguje. Więc to jest mniej więcej właśnie w podobnym stylu, co zdecydowanie jest na duży plus. Muszę również przyznać, że anime One Outs jest to jednym z niewielu anime, które już sprawiło, że chce się je oglądać podczas intro. Intro naprawdę świetnie zrobione, za co duży, duży plus i anime dostaje, bo muzyka jest genialnie dopasowana, różnego rodzaju ujęcia, wszystko jest tak fajnie zrobione, że od razu widać, że to nie będzie zwykłe sportowe anime, za co jest naprawdę duży plus. Polecam to koniecznie, musicie obejrzeć. Ja praktycznie oglądałem anime i ani razu nie byłem w stanie przełączyć tego intro, bo cały czas człowiek tak się oglądał i tak się napędzał tym intro, więc naprawdę, naprawdę fajna sprawa, szczególnie jeżeli chodzi o anime sportowe, bo to jest naprawdę zaskakujące. Nasz główny bohater Tokuchi Towa jest pewnego rodzaju hazardzistą, lubi grać w pokera, lubi grać w różnego rodzaju gry hazardowe, przewidywać, jak się przeciwnik zachowa, ma takie umiejętności, taki talent czytania w naszym przeciwniku, widzi po każdym jego zachowaniu jakiś ruch, jakieś mlaśnięcie ustami czy spojrzenie w prawo, w lewo i już wyczuwa, co taka osoba może myśleć. Jest genialnym strategiem, który uwielbia troszeczkę się zabawić, gry hazardowe, zaryzykować i zawsze, praktycznie zawsze kontroluje całą sytuację. Co jest bardzo ciekawe w tym anime, że jak poznajemy naszego głównego bohatera, który Nie tylko, że jest hazardzistą, ale również jest bardzo dobrym miotaczem baseballowym. Poznajemy go podczas gry One Outs, która mniej więcej polega na tym, że miotacz walczy razem z wybijającym piłkę sam na sam. Po prostu miotacz musi tak rzucać piłką, żeby odbijający nie był w stanie odbić i amerykańscy żołnierze na przykład coś takiego grają, przynajmniej w tym anime. Bardzo jest popularne tam u nich na wyspie, gdzie to całe anime się rozpoczyna. Dosyć dużo jest gry hazardowej w tym, czyli bejsball jest troszeczkę wykorzystywany w sposób hazardowy, co się naszemu innemu bohaterowi bardzo nie spodobało, którym jest Kojima Hiromichi. Jest nazywany geniuszem baseballa, jednak dosyć do tego bardzo niefartownym geniuszem baseballa, bo mimo wszystko, że jest bardzo dobrym miotaczem, bardzo dobrym graczem, to jeszcze ani razu nie zdobył mistrzostwa swoją własną drużyną, ale mimo wszystko jest główną atrakcją drużyny, w której się pojawia. Jednak w pewnym momencie zatracił chęć grania. Czuje, że już wiele osiągnął, ale ciągle nie może wygrać tego mistrzostwa, więc coś jest z nim nie tak. Więc wyjechał na wyspę na taki obóz treningowy, w którym uznał, że w jakiś sposób może odnajdzie swoją magię, którą stracił, prawda, swoje mojo, dzięki czemu znowu będzie mógł wygrywać, znowu będzie mistrzem. Przynajmniej wreszcie wygrają mistrzostwo swoją własną drużyną. Jednak bardzo szybko miotacz, z którym Kojima trenuje, podczas treningów zerwał sobie nadgarstek, coś sobie zrobił z nadgarstkiem, przez co nie mogli razem trenować. Miotacz, który rani się w rękę, postanawia wyruszyć w miasto na odnalezieniu jakiegoś miotacza, z którym będzie mógł Kojima trenować, bo również chce odzyskać pewność siebie, również chcą, żeby ta drużyna wreszcie zaczęła wygrywać i żeby Kojima odzyskał tą swoją magię i odmienił swoją pechową passę i możliwe, że odnalazł jakieś brakujące ogniwo, które drużynie brakuje, dzięki której będą mogli wygrywać. I jakże był bliski prawdy w momencie, kiedy pozna już naszego głównego bohatera, czyli Tokuchi Toe. Miotacz razem z kolegą trafiają na boisko, w którym właśnie odbywa się gra One Outs, czyli 1 na 1 między miotaczem a pałkarzem, na którym właśnie króluje nasz główny bohater, czyli Tokuchi Toa. Jest to gra kojarzona z hazardem. Zawodnicy i gracze obstawiają i osoby, które oglądają całe to zdarzenie, obstawiają, kto wygra, w jaki sposób mniej więcej wykorzystywany jest bejsball właśnie w sposób hazardowy. Kiedy stają oko w oko, miotacz Tokuchi Toa przeciwko pałkarzowi. I co tu się zaczyna dziać? Po prostu to jest magia, spojrzenie nagle Tokuchi Toa to jest to taki duży plus. W tym momencie od razu widać, że to nie będzie byle jakie spojrzenie, ma takie demoniczne, takie lisie spojrzenie nasz główny bohater. Po prostu to jest genialne to jak to wygląda. I zaczyna się gra. Raz, dwa, trzy, od razu nasz pałkarz jest wyautowany. Uważa, że pewnie się pomylił. No to spróbujemy założyć jeszcze raz o większą kasę. I w tym momencie coraz większa, coraz większa kasa. Koledzy naszego głównego pałkarza, czyli Kojimy, zadłużają się niesamowicie, wracają do siebie do hotelu. Kilka dni później na boisku pojawia się Kojima, który jest po prostu zniesmaczony tym, w jaki sposób można zamieniać jego ukochaną grę bejsball w jakąś grę hazardową i sobie robić z tego jaja. Również stanął naprzeciwko Tokuchi Toe i uznał, że również jest zawodowym graczem, więc na pewno sobie z nim poradzi. Raz, dwa, trzy, przegrał. Niesamowite, co się stało.
I nagle Kojima załamał się całkowicie, zniknął gdzieś na tydzień czasu, nie wiadomo, co się stało, po jakimś czasie, po tygodniu odnaleźli go, jak siedział przez cały tydzień, rąbał jedną ręką drzewo w lesie, bo zrozumiał, że faktycznie coś mu brakuje, dlaczego przegrał, że był za bardzo pewny siebie, że coś jest nie tak z jego zachowaniem, dlatego nie może wygrywać. Postanowił jeszcze raz spróbować i tym razem zakład był już nie o pieniądze, ale założyli się o to, że Kojima, jeżeli przegra, to przestanie grać w bejsball, a jeżeli Tokuchi przegra, to będzie musiał oddać swoją rękę Kojimie. Przez to tutaj mam troszeczkę małe zamieszanie, bo Tokuchi myślał, że chodzi o to, że złamie mu rękę Kojima, jednak Kojima miał troszeczkę inny plan. Podczas tego drugiego starcia Kojima jednak wygrywa, Tokuła oczywiście podaje mu swoją rękę, żeby mu złamał, jednak mówi, że on ma zupełnie inne plany. Będziesz grał ze mną w profesjonalnej drużynie jako miotacz naszej drużyny, bo myślę, że odmienisz naszą przyszłość. I wreszcie zaczyna się cała zabawa na boisku profesjonalnej gry bejsball. Kolejny plus, jaki anime musi na pewno dostać, to jest bohater, czyli Tokuchi Toa, bo wreszcie jest jakiś bohater, który od początku ma jakiś plan, od początku ma jakieś umiejętności, od początku zachowuje się jak główny bohater, a nie tak jak w większości anime mamy jakąś popierdółkę, która nie umie nic zrobić i w ostatnim odcinku nagle magicznie jakieś moce skądś wyciąga, albo ktoś jej przekazuje i ratuje cały świat, albo 20 dziewcząt, czy jakiś tam pseudoharem. Po prostu masakra. Ale wreszcie mamy kogoś, kto ma jakiś plan od początku, widać, że ma te umiejętności i aż się przyjemnie ogląda, patrząc, w jaki sposób on będzie wygrywał, w jaki sposób sobie będzie radził z trudnościami. Nie liczymy na to, że czy mu się uda wygrać, tylko liczymy na to, jak on to zrobi fajnie i kiedy to wreszcie zrobi. W całym anime nie najważniejszy właśnie jest bejsball, tylko to, w jaki sposób Tokuchi kombinuje, próbując zwyciężać z innymi drużynami, nawet dzięki temu, że jest dobrym miotaczem, autuje wszystkich przeciwników, ale nie dzięki swoim super umiejętnościom miotacza, wręcz możliwością manipulacją przeciwnika, który naprzeciwko niego staje. Bo to jest naprawdę niesamowite, kiedy on na ciebie patrzy, ten Tokuchi widzi, jak się zachowasz, próbuje coś powiedzieć swoją niewypaszoną gębą, jak to mówią w anime, denerwuje przeciwników, denerwuje graczy, próbuje ich podpuścić, żeby popełniali błędy i on to wszystko wychwytuje. Naprawdę to się niesamowicie ogląda. Do tego jeszcze fajne to, że właściciel całej drużyny podpisuje z Tokuchim taką niestandardową umowę, bo nie jest on standardowym bejsbolistą, który od początku, od szkoły, od liceum grał bejsball, zdobywał umiejętności. Wręcz przeciwnie, grał tylko i wyłącznie w One Outs, przez co właściciel uznał, że nie do końca pewnie będzie to dobry miotacz. Jak się szybko okazuje, widać, że Tokuchi ma umiejętności, potrafi wygrywać i w tym momencie cały ten kontrakt, który właśnie Tokuchi podpisał z właścicielem, odwraca się na korzyść Tokuchi. Właściciel uznał, że jeżeli będzie to słaby miotacz, to po prostu będzie musiał mi zapłacić, bo za każdego gracza, którego Tokuchi Toa przepuści na kolejną bazę, będzie musiał zapłacić pieniądze. Za każdego, którego wyautuje, on dostaje pieniądze. Więc tak czy siak wszyscy powinni być szczęśliwi. I w tym pewnym momencie, jak się okazuje, że Tokuchi nie przepuszcza żadnego zawodnika, tylko zdobywa te ogromne sumy pieniędzy, walcząc z tymi przeciwnikami, walcząc z pałkarzami i pokonując każdego bez wyjątku, właściciel zaczyna się zastanawiać, że chyba popełnił błąd, dając taką możliwość młodemu zawodnikowi, który przychodzi i zarabia ogromne pieniądze dzięki temu, że autuje każdego gracza. No i zaczyna się kombinowanie. Musimy go zniszczyć, nie może przecież zarabiać pieniądze, bo właściciel nie jest to taki standardowy właściciel, który chce osiągnąć drużyna, który chce zdobyć mistrzostwo razem z drużyną, tylko chce zarabiać głównie pieniądze, bo to jest jakiś tam budowlaniec, ale ze względu na to, że jego firma budowlana ma jakieś problemy, to drużyna, która przynosi dosyć dobre dochody dzięki temu, że właśnie w drużynie jest Kojima i ludzie mimo wszystko przychodzą, mimo że drużyna jest słaba, ale Kojima jest bohaterem praktycznie narodowym, bohaterem tego miasta, osoby przychodzą, chcą oglądać Kojimę, dzięki temu właściciel zarabia. Więc troszeczkę drużyna jest nastawiona na bardziej zarabianie pieniędzy niż na wygrywanie. I tutaj właśnie wkracza Tokuchi, który zaczyna walczyć z tym naszym właścicielem. I w jaki sposób ta walka się odbywa, to jest po prostu niesamowite. Jak cały czas właściciel sprawia takie wrażenie, że on jest takim wrednym przeciwnikiem i aż się go nie lubi, tak się go nie lubi, że po prostu za każdym razem, kiedy oglądałem to anime i patrzyłem, kiedy on coś wymyśli, w jaki sposób, o, teraz na pewno przegra, teraz mamy złe warunki, to zmieniamy umowę, zmieniamy kontrakt, żeby miał Tokuchi trudniej i jednak wszystko Tokuchi to odwraca na swoją korzyść, to po prostu naprawdę niesamowite, świetnie się to ogląda. Kolejnym plusem anime dostaje za narratora, który jest dosyć czymś ciekawym jak dla mnie, niezbyt często to się spotyka w anime, że narrator pojawia się i opowiada nam momenty, co to się miało wydarzyć, co ten bohater czy dawna osoba miała na myśli, więc jakieś takie trudne, nie do końca wyjaśnione sytuacje nam tłumaczy, czy nawet jakieś zagrywki, co dotyczące samego baseballu. Bardzo fajnie to się ogląda, myślę, że to jest bardzo coś troszeczkę innego, więc to jest na plus. Muzyka w anime również mi się bardzo podobała, kojarzyła mi się z takimi anime z lat 90., czy nawet takie epickie momenty z samego Top Gun. Naprawdę to się ciekawie oglądało, takie czuło się ciarki na plecach, że coś się będzie takiego, że coś się będzie ciekawego działo, że nasz bohater odzyskał spokój, teraz mu się wszystko będzie udawało. Prosta linia do zwycięstwa, więc naprawdę muzyka na plus. I tak w anime w kolejnych odcinkach oglądamy, w jaki sposób drużyna przekonuje się do naszego głównego bohatera, bo oczywiście to jest dziwne, że ktoś znikąd dostaje kontrakt, zaczyna zarabiać pieniądze, gra razem z nimi i zaczyna grać pierwsze skrzypce, a oni mimo wszystko okazują się dosyć słabi w porównaniu do całego Tokuchiego.
I to jest bardzo fajne, że Tokuchi mimo wszystko, że zgrywa takiego cwaniaka, że na niczym mu nie zależy, że tylko i wyłącznie się pieniądze liczą i wygrywanie, wręcz przeciwnie, zaczyna manipulować graczami swojej drużyny w taki sposób, żeby oni sami zaczęli chcieć wygrywać. Nawet jest parę takich momentów, że właściciel przekupuje jednego z graczy, żeby utrudniał życie Tokuchiemu podczas gry i oddawał mecz, czyli wszystko robił źle, popełniał błędy. I bardzo, bardzo szybko Tokuchi przewiduje tą pułapkę, że właściciel coś z tym kombinował i ma taki wpływ na zawodnika, w taki sposób go podpuszcza, że podczas przerwy zawodnik sam zaczyna chcieć wygrywać. I nawet odcinek kończy się w taki sposób, że właśnie przekupiony gracz sam wygrywa mecz i rzuca piłką tak mocno, że aż pałka się przełamuje na pół i dzięki temu wygrywają mecz. Oczywiście zawodnik rezygnuje, bo właściciel drużyny zaczyna kombinować, nie chce już być uzależniony od właściciela, nie chce dawać się przekupywać, więc rezygnuje, ale to wszystko wychodzi na plus. I tak cała passa zwycięska Tokuchiego toczy się przez te kilka odcinków, aż wreszcie w szóstym odcinku pojawia się ktoś, kto również dobrze kombinuje. Gracz, który przewiduje zachowanie Tokuchiego, ma, jak to mówią, ma sokole oczy i widzi różnego rodzaju możliwości, wszystko, co się na boisku dzieje, w jaki sposób ktoś rzuca, w jaki sposób piłka się kręci, więc on naprawdę to wszystko widzi. I tutaj już zaczyna się troszeczkę inny sposób kombinowania, więc fajne jest to, że mamy pokazane, w jaki sposób i na ile sposobów zawodnicy mogą wygrać jakiś mecz. Nawet jest jeden odcinek na łamanie zasad. Dla mnie to po prostu było zaskakujące, jeżeli odcinek fajnie się oglądało, bo to było coś innego. Polegało głównie to na tym, że drużyna jedna chce jak najszybciej wygrać mecz, a druga przedłużała mecz, bo chodziło tam coś z pogodą, tam w Japonii są jakieś takie zasady, że jak jest jakieś zagrożenie klimatyczne w okolicy, to wtedy musi być mecz przerwany, jeżeli mecz przerwany, to wynik się nie liczy i w tym momencie wszystko będzie ok. Dla drużyny przegranej, drużyna wygrana będzie musiała odzyskiwać punkty i takie zamieszanie. Więc głównie chodziło o to, która drużyna jak najszybciej skończy mecz, a która drużyna wygra. Jednak Tokuchi tak zachachmęcił, tak zamanipulował przeciwnikiem, że w pewnym momencie przeciwnik sam również chciał jak najszybciej skończyć mecz, żeby oszukiwać, żeby gra była jednak szybko skończona i żeby nawet nie miała znaczenia, żeby jednak się nie liczyła. I tutaj w jaki sposób gracze kombinowali, jak łamali zasady, próbowali przegrać właśnie poprzez łamanie zasad, to po prostu było naprawdę coś fajnego, coś ciekawego, więc dla mnie to było zaskakujące. Super, super duży plus. I w tym momencie anime również dostaje mały minusik, chociaż może to jest dosyć duży minus, bo bardzo mnie to irytuje w anime, jeżeli kogoś nazywamy psem. Ja nie bardzo rozumiem, o co chodzi czasami, że ktoś jest psem czyimś psem, że na przykład trener jest psem właściciela, albo ktoś jest tam kogoś psem, takie, nie wiem, to może ma być śmieszne, może ma to coś wpływać, że jak mamy w jakiś sposób chcemy ośmieszyć tą osobę czy w naszych oczach ma być bardzo, bardzo w złym świetle przedstawiona. Ja tego nie rozumiem, mi się to osobiście bardzo nie podobało, więc za nazywanie ludzi psem minus. Z dodatkowych bajerów w anime jest jeden odcinek, w którym możemy zauważyć pijanego komentatora, który sobie podpija, jakieś takie zaczerwieniony jest, dziwnie się zachowuje, więc coś dziwnego, coś zaskakującego, ciekawego, bo anime akurat w tym momencie nie działo się nic ciekawego. Odcinek nie był jakiś taki niesamowicie zaskakujący, więc może to był pomysł na coś ciekawego, że oglądając założymy, o, zobacz, coś się dzieje, nawet to śmiesznie wygląda, jak on nie zwraca uwagi, nie wiem, nie wiadomo dlaczego, więc to taki małe coś, że coś takiego się w anime też może trafić. W 24 odcinku są momenty, kiedy gracze przeciwnej drużyny próbują wrobić naszego głównego bohatera w oszukiwanie. Dzięki temu zostanie zdjęty z boiska, no i próbują, albo nawet próbują go zaatakować, jakieś tam ślizgi na niego robią, czy piłką, jaką jest odbijana, jest celowana w niego, żeby zrobić mu krzywdę. No i w momencie, <laughs> kiedy Tokuchi wchodzi na pałkarz, jako pałkarz wchodzi na bazę i będzie atakował miotacza, po prostu kiedy rzuca pałką w tego miotacza dwa razy, to po prostu jest genialne. Naprawdę genialny moment jest jeszcze to jego spojrzenie, że jak miotacz przeciwnej drużyny nagle zaczyna się tam telepać ze strachu, więc to jest duży, duży plus, jak dla mnie. 24 odcinek, koniecznie trzeba to zobaczyć. 25 odcinek jest to ostatni odcinek, jednak anime nie kończy się zwycięstwem podczas mistrzostw całej tej drużyny, wręcz przeciwnie, to są bardziej takie początkujące sprawy, czyli drużyna dopiero walczy o play-offy, żeby się dostać, żeby walczyć o te mistrzostwo, więc nie wiem, czy to będzie jeszcze jakiś drugi sezon, czy to już po prostu koniec tego anime i mamy się domyślać, że to się udało, czy nie, bo ostatni odcinek właśnie kończy się w taki sposób, że Kojima podchodzi do Tokuchiego, mówi, że udało ci się, wreszcie udało nam się dostać do tych playoffów, ale Tokuchi mówi, że to nie jest wszystko, to nie wszystko, przecież zakład był taki, że mam ci pomóc zdobyć mistrzostwo z twoją drużyną, więc dopiero zabawa się zaczyna. No ale anime się skończyło i to było 2008 roku, dzisiaj mamy 2019, więc ciężko powiedzieć, czy to będzie jeszcze coś nowego, czy tyle lat czekają. Różne są anime, na przykład Log Horizon do dzisiaj nie ma kontynuacji, a wszyscy czekają, co będzie się działo, więc różnie to bywa z anime. Miejmy nadzieję, że coś się pojawi nowego. Jeżeli nie, to też warto anime zobaczyć, bo naprawdę anime jest zaskakujące, to całe kombinowanie, czy nawet takie w stylu Death Note'a mi się osobiście bardzo podobało. Zwycięstwo nie miało takiego wielkiego znaczenia drużyny, lecz zwycięstwo Tokuchiego miało ogromne znaczenie dla oglądającego, przynajmniej jak ja to oglądałem. Więc naprawdę anime koniecznie musicie zobaczyć, nawet nie dla samego sportu. Jeżeli nie lubicie sportów w anime, jeżeli nie lubicie anime sportowego, to anime też jest dla was, bo mówię, to nie jest o tym, że gramy w bejsball, że zdobywamy, że jakieś tam drużyny chcą zdobyć jakieś mistrzostwo, że mamy przyjaźń, tam pitu pitu i tak dalej, tak jak w większości sportowych anime się dzieje, wręcz przeciwnie, tutaj mamy zawodnika, który ma to wszystko w poważaniu głęboko i manipuluje innymi graczami, manipuluje właścicielem, manipuluje trenerem, tylko po to, żeby dla siebie samego zdobywać jak najwięcej właśnie tych autów, dzięki czemu jego kontrakt, nazwany również One Outs, będzie przysporzał mu coraz większych pieniążków i będzie coraz bardziej bogaty, więc jest naprawdę fajne anime, polecam to koniecznie zobaczyć. I co? Myślę, że to było na tyle, jeżeli chodzi o to anime. Jestem ciekaw, jakie wy macie spostrzeżenia na temat tego anime. Jeżeli jeszcze nie obejrzeliście, obejrzyjcie koniecznie. Jeżeli widzieliście, mam nadzieję, że też wam się podobało tak samo jak mi. Jeżeli nie, dajcie mi znać, może coś przeoczyłem, może coś tam było takiego, co nie zwróciłem na to uwagi, bo jarałem się za bardzo spojrzeniem lisim naszego Tokuchiego. Kto wie, jestem bardzo ciekaw waszej również opinii. Zatem to wszystko. Ja jestem Emil. Zdróweczka.